Cześć kochani, z tej strony Zosia i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w dawno niewidzianej grze. To by było 7-8 miesięcy około, kiedy nie było jej na moim kanale. Jest to gra Młody Doktor Lecznica dla zwierząt 3. Musiałam tak jakby stworzyć nowy profil, ponieważ miałam komputer w naprawie i musiałam stworzyć tak jakby, no zainstalować drugi raz tą grę i przejść jeszcze raz, więc wracamy. Przeżyłam tak samo jeden dzień Simowi. Jeden dzień, tak jak właśnie w tamtym odcinku, jak dobrze pamiętam, i kupiłam właśnie, rozbudowałam domek dla małych zwierząt. Odwiedź centrum medyczne w mieście, możesz w nim zakupić wyposażenie medyczne. Okej. Zadanie wykonane. Teraz, kiedy pomieszczenie dla zwierząt już gotowe, właściciele na pewno przeprowadzą się tu swoich chorych podopiecznych. Rozbuduj domek dla małych zwierząt. Aby to zrobić, musisz mieć odpowiednią ilość pieniędzy. Mamy tam... Boże, jak ja tu mam iść? Muszę się od nowa nauczyć chodzić. Ile my tu mamy tych pieniędzy? Mamy... Boże, ja tu nie widzę. 199, a tutaj mamy ile? A, to... Dobra, to dzisiaj to też rozbudujemy, myślę. I zobaczmy, jak to wygląda tutaj. No ja pamiętam, że no to miałam. No mamy tutaj ile pomieszczeń? 6? 6 takich pomieszczeń dla zwierzaczków. To mamy, możemy zamiatać i karmić zwierzaki. Dobra, zobaczmy. Tu mamy jeden w posiadaniu, więc kupmy dwa. Kup. Dwa kupmy. Tu jest ok, tu jest ok, ok, ok. Spoczko. Szczepionka, dezynfekujący. 4 kupmy. Krople do oczu jest ok. Dobra.
Co mogę dla ciebie zrobić?
No dużo nie wydaliśmy, więc teraz możemy...
Dziękuję za przybycie. Do zobaczenia wkrótce.
Karmę też mamy.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Kup nasiona, kupmy karmę. W końcu jak będziemy miały te... No właśnie, tu mamy dla koni, psów, ale mamy na razie króliki, ptaki i gryzonie. Mamy 3, więc dobra, na razie tego nie potrzebujemy, ale zobaczmy nasiona.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Nasiona jedne, dwa. Na razie jedne kupmy może.
Czy jest coś, czego potrzebujesz?
Zobaczmy. Dobra, wracamy.
Do
Proszę.
Robimy cały czas to samo, tak?
Proszę go obejrzeć.
Więc takie badanie to może być czasami nudne. No, tyle mogę powiedzieć. Mój ulubieniec porusza się wolniej niż zwykle i wygląda na to, że poruszanie sprawia mu ból. Zbadaj skrzydło za pomocą rękawicy. Skrzydła.
Dobra, co dalej? Wykonaj palpację kończyn za pomocą rękawicy i termometr w zadku. Czekaj, mam wziąć. Wait. Kończyny, właśnie. Weź tutaj, o. O. Boże, tu mało miejsca jest. Nie lubię kończyn badać u ptaków. Dobra, i termometr w zadku. A to gdzie jest termometr? Jest termometr. Dobra. Temperatura normalna. Zapalenie stawów, wstrzyknij środek przeciwbólowy w klatkę piersiową. Przeciwbólowy środek. Przeciwbólowy. Przeciwpasożytniczy, przeciwbólowy. Gdzie? W klatkę piersiową. Wstrzyknij środek wzmacniający chrząstki w klatkę piersiową. Wzmacniający chrząstki. Tutaj. Dobra.
Do zobaczenia wkrótce.
Fajnie, dziękuję.
Do widzenia.
Czemu ja tu nie mogę chodzić w USD? Why?
Następny proszę.
Chcę zastrzec mojego zwierzaka, aby był zdrowy i szczęśliwy. Skorzystaj ze stetoskopu, stetoskop, klatka piersiowa. Okej. I temperatura znowu. O, włożyłam. <laughs> Jakoś dałam radę. Nie chciało mi się wkręcać. Szczepionka w tylne kończyny. Szczepionka. Antybiotyk. Szczepionka. Tylne kończyny.
Do zobaczenia.
Fajnie.
Do zobaczenia wkrótce.
No i zaraz będziemy mogli ten wziąć. To rozbudować. Okej. Rozrzucaj nasiona w kwietniku stojąc. Okej, dobra. Nawet nie pamiętam, czy nasza postać tak wyglądała, czy jakoś inaczej. Ale to jest najmniej ważne. Spoko, ale na razie pójdźmy tam. No bo trochę mamy tych gości teraz.
Następny proszę. Proszę zbadać moje zwierzątko.
Zbadaj oczy z pomocą lupy.
Wydaje mi się, że coś mu dolega.
O. A to łatwizna, krople do oczu jedynie. No i wyciągnąć. Oko jest ściśnięte i zaczerwienione. Dobra. Usuń źdźbło PZ. Pum. I krople do oczu.
Do widzenia.
Fajnie.
Mój pupil nie czuje się najlepiej.
Z pomocą lupy, dobra.
Proszę na niego spojrzeć.
Zaaplikuj krople do oczu.
Okej, i wstrzyknij lek przeciwpasożytniczy i przeciwgrzybiczy w tylne kończyny. W tylne kończyny. Dobra. O, proszę bardzo, leczenie zakończyło się sukcesem, ale zwierzę musi być zhospitalizowane przez 3 dni. Zawsze przywiązuj wagę do podstaw. Musisz dbać o swoich pacjentów.
Do zobaczenia wkrótce.
Tak, i będziemy musieli to chyba przez 3 dni robić.
Do zobaczenia wkrótce.
To samo, chyba. Nie jestem pewna.
Następny proszę.
Zbadaj klatkę piersiową za pomocą lupy.
Mój pupil nie czuje się najlepiej. Proszę na niego spojrzeć.
Mam nadzieję, że nie będzie potrzebować dezynfekcji. A królik jest ładny. Wygląda jak z Alicji Krainy Czarów. Dosłownie tak <laughs> wygląda. Podbrzusze. Mam nadzieję, że nie będziesz potrzebować dezynfekcji. Bo już nie mam. No nie wierzę, no widzicie, wykrakałam. Nie mam, nie posiadam.
Uważaj na siebie.
No. Ale teoretycznie powinni nam dać trochę kasy, bo chociaż
Następny proszę.
Mój pupil nie czuje się najlepiej.
zbadaliśmy to zwierzę, nie?
Proszę na niego spojrzeć.
Przebadaj kończyny za pomocą lupy. Jeżeli teraz będę miała stracone pieniążki, dlatego że dezynfekcja będzie potrzebna, to lecę do sklepu i kupię. Pobierz próbkę bakteryjną z kończyn za pomocą wacik. Boże. O, ostatnio miałam z tym problem. Jak ja mam to zrobić? Czy wy to widzicie? O, ja miałam z tym problem. No nie widzę, widzicie to? To jest naprawdę jakoś mało, kurde.
Do widzenia.
To nie są żarty, lecę to kupić. To naprawdę nie są żarty, to nie śmieszne, no.
Uważaj na siebie.
Następny proszę.
Chomik, zbadaj oczy. A, to łatwe, dobra.
Mój zwierzak jest chory. Proszę go obejrzeć.
To zadanie po prostu kocham. To jest najlepsze zadanie, jakie może być. No i pięknie.
Uważaj na siebie.
Dziękuję. I teraz...
Do widzenia.
Proszę iść, proszę iść. Raz, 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 raz. Jedziemy teraz do kwiatków. Mam nadzieję, że one tu będą. Ogród. Nawodnij. O, szczęście. Dobra. No to idziemy nawadniać. Szybko nawodnimy i pójdziemy do zwierzaczka i się tam nim zajmiemy. No, ale ja cię klikam.
O, to nie jest śmieszne. No, jedź dalej. O, tu albo najpierw, o, rozbudujmy to. Dzięki rozbudowie domu dla małych zwierząt można w nich hospitalizować również ptaki. O, kontynuuj, tak. Okej. Gdzie ty jesteś, zwierzaczku? Tutaj, prawda? Midori. Nakarm. Okej.
To dla ciebie.
Okej, i teraz można pogłaskać. Dobra. Po prostu tak tu. Midori. No i mnie nawet, powiem szczerze.
Bardzo dobrze.
No i czuję się lepiej, git. Wyczyśćmy. Co ja mam robić? Okej, czyli mam też tak robić. O. No, ptaki będą tutaj. Fajnie. Dobra, no to teraz jedziemy tam. I sprawdzamy, czy ktoś nowy się nie pojawił. O, Boże, pojawił się.
Następny proszę.
Dobra, teraz trzeba jechać i zrobić zapasy. Nie pamiętam, o której dzień się kończy. Jak zwykle. Dobra, myślę, że ten odcinek skończę. Jeszcze może jak ktoś przyjdzie, to się nim zajmę, ale myślę, że ten już kończę, bo no najwyższe już najwyższe zainteresowanie naszą kliniką prawdopodobnie już minęło. I tak, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i zapraszam Was na kolejny. Więc co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć!